Cześć, Daniel z tej strony. Słuchajcie, Call of Duty aktualnie ma gigantyczny problem, a raczej problem, który tak naprawdę nigdzie nie zniknął, a był zamaskowany troszeczkę, że tak powiem, przysypany piaskiem, ale na nowo wyszedł, że tak powiem, nie na jaw, ale, że tak powiem, spotęgował swoje działanie, tak jak to było za czasów Verdańska. Ludzie chcieli Verdańska i macie Verdańsk, panie i panowie, mamy znowu, ale taką agresywną, perfidną plagę cheaterów, plus inne problemy z grą, o których dzisiaj powiem. Będziemy o tym dyskutować, bo trzeba o tym dyskutować, trzeba, że tak powiem, czasami zastosować taką metodę zniechęcenia ludzi do grania, albo po prostu mówienia o tym na Redditach, na Facebookach, na social mediach, żeby oni faktycznie zdali sobie sprawę, że ludzie mają czegoś dosyć. Więc jak wiemy, cheaterzy aktualnie robią co chcą z tą grą. Wiadomo, że jest problem też interpretacji tego, kto cheatuje czy nie cheatuje przez słabszych graczy, ale to też jest wina tego, że w ogóle mamy tylu cheaterów w grze, bo ludzie są na to uczuleni i każdy jeden dobry place, czy każdy jeden dobry flick, sklejenie, jak zwał, tak zwał, od razu jest interpretowanie jako cheatowanie, ponieważ ludzie są już tak bardzo uczuleni na to zjawisko, jakie mamy. Poza tym, wiadomo, że Call of Duty ma być w Game Passie, MW3 w Game Passie, PC, tak samo może MW3 kupić w Game Passie, no i cheaterzy tam sobie robią co chcą, ponieważ nie mogą dostać bana, shadow bana, ponieważ są traktowani jako gracze na konsoli, a gracze na konsoli nie tyle co nie mogą dostać shadowbana, ale u nich jest to bardzo mało prawdopodobne. Ogólnie anti-cheat na konsolach nie działa tak agresywnie, o ile w ogóle można te dwa słowa czy tam ze sobą połączyć w zdaniu, ale nie działa tak jak na PC, wiadomo, bo jakby o wiele większa ilość cheaterów pojawiała się na PC-cie. Natomiast teraz wiadomo, że po pierwsze na konsolę pojawia się coraz więcej cheatów i tak można było cheatować wcześniej na konsoli, ale to było trudniejsze. Po drugie, osoby, które grają powiedzmy na PC w Game Passie, są interpretowane przez grę jako osoby grające na Xboxie, przez co są bardziej chronione, nawet na multiplayerze. Więc tak jak na multiplayerze mieliśmy plagę cheaterów wcześniej, ale nie byli aż tak widoczni, byli widoczni bardziej na rankedach, tak teraz mogą robić co chcą, bo po prostu nie da się ich shadowbanować. To jest jedna z niewielu, że tak powiem, takich metod walki z cheaterami, w cudzysłowie, czyli po prostu zgłoszenia graczy i shadowbanowanie takich ludzi, czyli po prostu uniemożliwianie im grę lub normalną grę przez około tydzień, aż zostaną w cudzysłowie sprawdzeni. No bo czy zostaną sprawdzeni? Nie, to tak nie działa, po prostu miało tak działać w praktyce, ale to po prostu nie działa. Więc mamy ten problem, że osoby, które grają w grę na Game Passie, mogą tak naprawdę cheatować jak chcą. Drugi problem jest taki, że właśnie ci Legitni gracze dostają shadowbany. Kiedy cheaterzy mogą robić co chcą, legitni gracze dostają shadowbany na prawo i lewo i to wcale nie muszą być dobrzy gracze. To mogą być bardzo przeciętni lub nawet podprzeciętni gracze. Jak mamy ponadprzeciętnych, to mamy też podprzeciętnych graczy, którzy tak naprawdę zbytnio nie strzelają, ale i tak dostają te shadowbany. I nie dziwię się, że takie osoby praktycznie mają dosyć grania w tą grę, ponieważ oni sami nie są najlepsi, raz, że grają lub interpretują to, że grają na sweatów, dwa, że są cheaterzy i grają na cheaterów, trzy, że cheaterzy nie są banowani, nie są karani i cztery, oni jak grają sobie fair, dostają shadowbana, dostają karę za nie wiadomo co. Więc nie dziwię się, że taki gracz po prostu ma dosyć. Ja osobiście mam blokadę na Shadowbana, ja nie gram na Game Passie, nic, ale ja Shadowbana jakby nie mogę dostać. Jest mi bardzo trudno dać Shadowbana lub jest to niemożliwe. Ja żadnej whitelisty lub przynajmniej oficjalnej whitelisty od Activision nie mam. Tak jak, nie wiem, osoby, którymi gram, też Shadowbanów nie dostają, a też nie mają jakiejś tam whitelisty od Activision jako wielcy streamerzy i tak dalej. Nie, my tego nie mamy po prostu, ale nas nie da się zbanować. Nie znam przyczyny, nie wiem, jak to działa, nie wiem, dlaczego niektórzy są banowani i można ich zbanować, nie wiem, dlaczego niektórych nie można zbanować. Jedni mieli kiedyś shadowbana, później już nie mieli, nie wiadomo, jak to po prostu działa. Jest to popaprany system, nikt nam nie wyjaśnił, jak to działa i jest to gigantyczny problem. Aczkolwiek po statystykach, po paru głosach, które zrobiłem na moim kanale, widać, że ten problem dotyka mniej ludzi, niż nam się po prostu wydaje. Po prostu te osoby, które dostają tego shadowbana, są wokalne, są po prostu o tym mówią głośno i nam się wydaje, że tych osób jest dużo, a fakt faktem, wydaje mi się, że tych osób, które dostają te shadowbany, jest relatywnie niewiele, ponieważ, no wiadomo, mamy tutaj populację graczy na konsolach, mamy populację graczy na PC, no i część z tych graczy PC dostają faktycznie te shadowbany. Więc jakby ten problem byłby na skalę tak naprawdę tak duży, gdyby wszyscy gracze na PC dostawali shadowbany. Ja gram na PC, nie dostaję shadowbana, moi kumple, którzy grają ze mną, grają na PC, też tych shadowbanów nie dostają. Więc mimo wszystko trzeba jakby być świadom, że powiedzmy na 1000 graczy to shadowbana dostaje może 70 graczy. Tak mi się po prostu wydaje, że statystycznie tak to może wyglądać. Dlatego też według Activision czy osób odpowiedzialnych za ten problem nie jest to jakiś tam priorytet, z którym muszą się borykać aktualnie. Dobra, to w sumie nie był priorytet nigdy, bo jak widocznie, najwidoczniej nigdy to nie było naprawione, a rozwiązanie według mnie jest bardzo proste z tymi shadowbanami. Jakby zablokujmy możliwość zgłaszania danej osoby więcej niż raz, ponieważ jak wiemy, jedna osoba jest w stanie dać shadowbana. Fakt, głosy się kumulują, ale mój głos jest warty 100, powiedzmy. Tak, że ja mogę zgłosić, zgłosić, zgłosić. Poza tym słyszałem też wiele razy, że niektóre konta, niektóre osoby mają większą moc w zgłaszaniu niż inne, bo miał być element wiarygodności też wprowadzany w to wszystko.
Słuchajcie, jest to popaprany system, anti-cheat nie działa tak, jak powinien, anti-cheat sam powinien wykrywać, sam powinien, tutaj typ, który tutaj typ, którego ja zabiłem w tym klipie, cheater, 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 cheater. Oczywiście nie jestem cheater, miałem zaawansowane BSP, widziałem, jak biegnie, miałem zaawansowane BSP, więc wiedziałem dokładnie, co robi. Zrobiłem prefire z tym, zrobiłem smoke'a, prefire z termitem i jeszcze go zastrzeliłem. Nie jestem cheaterem, ewidentnie było widać, co zrobiłem, ale chłop i tak mnie obserwował później, i tak mnie pewnie zgłosił i tak mnie wyzywał od cheaterów. Więc tutaj jest przykład tego, że ludzie są uczuleni na to wszystko i bardzo łatwo jest ludziom po prostu wyzywać kogoś od cheatera, a następnie po prostu zgłaszać dla samej zasady, bo nie jestem pewny, może cheatuję, może nie, a zgłoszę, dostanie shadowbana, a kit z tym i tak się źle bawię. Wiecie, o co mi chodzi? Więc to jest kolejny problem, który, że tak powiem, wykrwawia tą grę bardzo powoli, tak? I w tym rzecz, dlaczego dalej ludzie w to grają? Dlaczego Warzone dalej jest? Słuchajcie, bo nie ma lepszej gry. Warzone jest najlepszą i Call of Duty też samo w sobie jest jedną z najlepszych gier FPS Battle Royale, jakie są na rynku. Nie ma lepszych. Analizowałem temat, analizowałem Battle Royale'a, Apexy, Fortnite'y, Call of Duty, czy tam pełna wersja, multiplayer, XDefiant, obojętnie. Po prostu nie ma lepszej gry. Samo multi, sam rdzeń multi jest zajebisty, jeżeli chodzi o Modern Warfare 3. Jedno z najlepszych multi. Sledgehammer, czy nie, no tak, Sledgehammer zrobił zajebistą robotę we swoim multi. Szkoda, że jest cock blokowany przez Activision z feature'ami, które chcieli wprowadzić, bo nie możecie tego wprowadzić, bo to jest zarezerwowane na Black Opsa 6. Musimy mieć marketing, musimy mieć powód, żeby ludzie kupili naszą grę, bo jak wiemy, XDefiant jest za darmo, oferuje content, oferuje rankedy, oferuje turnieje za darmo, więc Call of Duty musi mieć jakiś powód lub dać jakiś powód graczom, aby kupić grę pełną albo Game Passa. Teraz, ja podejrzewam, że oni sobie zdają sprawę, że przez to, że wyszedł XDefiant, tak, XDefiant, XDefiant, jak zwał, tak zwał, oni wiedzą, że ludzie będą coraz mniej skłonni wydać 300 zł czy tam 80 dolarów na pełną wersję gry, jako że mają multiplayer experience w bardzo dobrej jakości, multiplayer experience z różnymi trybami i tak dalej, i tak dalej, za darmo dzięki Ubisoftowi, dzięki XDefiant. Więc muszą coś wykombinować. Ot mamy tutaj Game Passa, czyli płacisz ileś tam złotych miesięcznie, aby mieć dostęp do wersji multiplayer, czy tam pełnej wersji gry. Genialne posunięcie, jeżeli chodzi o finanse, bo zdają sobie sprawę, że po prostu kupno tych gier, pełnych gier za ileś tam set złotych, czy tam ileś tam 10 dolarów będzie coraz trudniejsze, będą mieli coraz większy problem, aby przekonać dane osoby do kupna pełnej wersji gry.
Więc tutaj mamy jakby problem, który się po prostu powiela i przy okazji nie mamy rozwiązane problemy, z którymi się borykamy my jako gracze od wielu, wielu, wielu lat. Bo to jest wszystko od samego początku, że tak powiem, Warzone'a. Same serwery, sam tick rate, sama responsywność na multiplayerze nie jest aż tak zła, jest naprawdę lepsza niż w samym Warzone'ie, ale w samym Warzone'ie mamy naprawdę gigantyczne problemy, jeżeli chodzi o serwery, o desync i jakość serwerów, bo to, że jest ping dobry, że nie ma ścinek, to jest jedno, ale desync, opóźnienie względem innych graczy, zobaczcie tu moje IQ play, opóźnienie względem innych graczy jest czasami gigantyczne. Ja zabijam, ja jestem typowi na plecach i okazuje się, że ja ginę od niego, bo nie byłem na jego plecach. Jego interpretacja tego, gdzie byłem, była kompletnie inna, tak? Albo jestem za murem i chłop mnie zabija, bo według niego jestem przed murem jakoś tak. Desync jest po prostu tutaj, kurczę, moje IQ właśnie spadło. Ja miałem tylko IQ na tamten play, ale tutaj już mi wyleciało te IQ, jakby dla osób, które oglądały, co tu się stało. W każdym razie to jest tragedia. Audio w niektórych miejscach ponownie też tragedia. Co z tym zrobić? Także Call of Duty albo po prostu Warzone, tak, ma wiele problemów. Modern Warfare 3 również ma te problemy, ponieważ cheaterzy są problemem. Ogólnie sam gameplay, sam content jest nawet całkiem spoko. Ja dużo w tego multi nie gram, ale tyle co ja pograłem, tyle co zobaczyłem, jak tam jest, naprawdę według mnie to jest bardzo dobra gra mimo wszystko. Ale zważając uwagę na to, że Warzone jest takim jakby głównym elementem koda i to widać, że oni dużo inwestują, że tak powiem, w Warzone. Inaczej, mikropłatności są królem aktualnie. Gra o wiele więcej zarabia na mikropłatnościach niż na sprzedaży, że tak powiem, pełnej wersji gry. Taki jest fakt już od czasów gier MMO. Już to się po prostu zaakceptowało i tak już jest. Więc mimo wszystko mamy problem z cheaterami, mamy problem z serwerami, mamy problem z desynciem, mamy problem z audio, tak? Bo sam gameplay nie jest zły. Meta jest w całkiem dobrym miejscu. Zaraz STG dostanie nerfa, podejrzewam, więc będzie troszeczkę zbalansowany względem innych broni. Mamy wiele opcji po prostu do wyboru. Kar jest spoko. Mamy też problem aktualnie z asystą celowania. Mówię to jako gracz na padzie. Jest mocna, nie ma balansu względem myszek. Ale według mnie ten problem nie jest na szczycie wszystkiego. Tak, bo aktualnie największym, najbardziej uciążliwym problemem będą cheaterzy. Teraz to widać ewidentnie, tak? Bo jeżeli cheaterów nie ma, no to pchamy naprzód, powiedzmy, kwestia serwera i desyncu. Następnie już każdy może ustalić swoje priorytety, czy to audio będzie, czy to optymalizacja, czy to będzie może brak balansu między inputami lub brak wyboru, z jakim inputem chcemy grać. Input, czyli albo myszka, albo pad i tak dalej. Więc tutaj już jest kwestia, że tak powiem, personalnej opinii, co jest dla ciebie priorytetem. Mimo wszystko nie są te priorytety lub te problemy po prostu adresowane, nie ma Nic z tym po prostu nie robią. Mimo wszystko sam gameplay i sam content, który dodają aktualnie do gry, to jak tą grę zmieniają powoli, nie jest zły. Trzeba przyznać, że robią to w końcu, jest to późno, ale w końcu to robią, małe zmiany na mapie, Superstore jest dobrze zrobiony, więc trzeba przyznać, brawo, super, fajnie, pięknie. Problem w tym, że w tą grę się po prostu źle gra. Tak? Jeżeli jesteś zapalonym fanem tej gry, jesteś, wiesz, masz mega zajawkę na Warzone'a, no to często po prostu się zmuszasz, często po prostu narzekasz, tak? A jeżeli chodzi o graczy, którzy są relatywnie nowi lub tam grają od czasu do czasu, no oni też tego doświadczenia zbyt dobrego po prostu nie mają. I to jest po prostu błąd. SBMM też jest kolejnym jakby aspektem tego wszystkiego. Według nich SBMM musi istnieć. Musimy chronić nowych graczy. I ja się zgadzam, że trzeba chronić jakby pulę graczy, którzy są nowi, którzy dopiero jakby wchodzą do tej gry. Ja się w tym 100% zgadzam i zgadzam się z tym, że im więcej słabych graczy odchodzi, tym mocniejsze lobby będzie, ponieważ będzie mniejsza pula graczy. Wiele razy o tym mówiłem i też się z tym zgadzam. To jest prosta matematyka. Aczkolwiek aktualnie SBMM jest po prostu źle zrobiony, ponieważ często SBM inaczej. Ludzie by inaczej też patrzyli na ten SBMM lub na przykład osoby lepsze lub ponadprzeciętne inaczej by patrzyły na ten SBMM, jeżeli przykładowo audio i serwery byłyby w dobrym miejscu i nie byłoby takiego problemu z cheaterami lub nie byłoby w ogóle problemu z cheaterami, ponieważ grałoby się w tą grę inaczej. Gra by była trudna, spoko, ale by była przynajmniej w miarę sprawiedliwa, że każdy ma te same warunki, z którymi może pracować, tak? Nie tyle co sprawiedliwa, że ten gra na lepszego i tak dalej, ale chodzi mi o warunki. Każdy ma te same warunki, tak samo dobry serwer, tak samo dobre audio. Nie przejmujemy się o cheaterów, nie myślimy, że ten cheatuje czy nie, po prostu myślimy, o kurde, ale on jest mocny, ale dobrze strzelił. Nie ma takich warunków, nie ma takiego zjawiska w kodzie w Warzone od jakiegoś czasu. Czasami się pojawiał, czasami było dobrze, ale cyk coś tam pozmieniali, cyk coś tam zrobili, nagle audio w tym miejscu jest do dupy, nagle desync na serwerze jest większy i nie ma w ogóle żadnej informacji, jak to działa, dlaczego tak to działa, kiedy to będzie naprawione, o ile w ogóle będzie naprawione. Bo wiadomo, na Warzone trzeba oszczędzać. Warzone sprzedaje swoje skiny i tak dalej, ale mimo wszystko Activision jest to korporacja i szczerze wierzę, że deweloperzy chcieliby dobrze. Ja wiem, ja wierzę, jestem przekonany, że deweloperzy, którzy robią tą grę i którzy robili tą grę, chcieli dobrze, chcą dobrze, chcą to naprawić, ale nie mają warunków. Są po prostu blokowani przez korporacje, przez Activision, bo ludzie to tolerują, tak? Ludzie to tolerują na tyle dużo, że Black Cell się sprzedał, brawo, gratulacje, kupiłeś Black Cella, ale no jest dupa, nie da się za bardzo grać, jest plaga cheaterów i co teraz? Tak? Więc wiesz, no krokiem jest po prostu nie wydawać pieniędzy. Wiesz, możesz grać darmowego Warzone'a, ale nie wydajesz pieniędzy, no bo wiesz, to z tego, że ty grasz darmowego Warzone'a, jeżeli oni tak siana nie zarabiają z tego, musisz wydawać na skiny, żeby zarabiali z tego. I ja, szczerze mówiąc, byłbym skłonny kupić sobie jakiegoś skina i tak dalej. I nawet jeżeli mam taki okres, że faktycznie, kurde, serwery lepiej działają, lepsze audio, fajnie się gra, jest spoko, to aż mam ochotę, patrzę, to tam jest fajnego w sklepie, może coś fajnego będzie, tak? Więc Jakby, jak się dobrze bawisz, to kupujesz skiny, bo chcesz się utożsamić z grą. Prosta matematyka, ale oni mają swoje jakieś widzimisię i aktualnie po prostu to działa tak, jak działa lub po prostu nie działa. Jest to gigantyczny problem i cholera jasna, ja wiem, że ten problem zniknie. No to będzie po prostu naprawione, jak szybko, nie wiem, ale na pewno będzie jakaś tam aktualizacja anty-cheata, coś tam się stanie, że po prostu to będzie naprawione. Problem w tym, że to jest naprawione zbyt powoli. Problem w tym, że gracze czują, że są po prostu nie są traktowani jako priorytet, tak? Że gracze czują, że skiny są traktowane jako priorytet, a nie ich dobra zabawa. I w tym rzecz, i w tym problem po prostu, bo kwestia cheaterów będzie naprawdę na pewno naprawiona prędzej czy później, ja podejrzewam, że trochę później niż prędzej, ale będzie naprawiona. Jak dalej się będzie w to grało, nie mam pojęcia. Czy naprawią to permanentnie? Nie mam pojęcia. Czy kwestia, że Activision pozwało prawnie Engine Owning i inne firmy związane z cheaterami, które musiały zamknąć swoją firmę, możliwe, że to też wpłynęło na to, że jest więcej cheaterów. Dlaczego? Dlatego, że na przykład taki Engine Owning, zmieniając domenę mimo wszystko, to też dało cheaty za darmo. Więc proszę bardzo, cheatujcie, macie tutaj triala, macie za darmo WH, macie za darmo radar, a jeżeli chcecie coś więcej, to proszę bardzo, zapraszamy do kupna tu, tu i tu. Więc ogólnie się pojawiło więcej cheaterów z WH i z radarem, niż było przed tym pozwem. Więc ten pozew, mimo że na początku się wydawał być pozytywną rzeczą, to ostatecznie mógł zaszkodzić ogólnie graczom i temu, czy będzie dużo cheaterów, czy nie, no ogólnie cheaterów było więcej, a teraz cheaterzy faktycznie jakby stosują coś takiego jak rage hacking, czyli po prostu cheatują na maksa, kręcą się jak gówno w przeręblu, mają full aimbota, full wszystko i tylko to robią, żeby niszczyć innym grę. Więc no sorry, no cheaterzy to jest po prostu taki sort ludzki, że jakby bierze satysfakcję z tego, że po prostu komuś psuje gierkę, że komuś po prostu sprawia przykrość. No tacy są ludzie na świecie, niestety. Tak to po prostu wygląda. Więc moi drodzy, co będzie? Nie wiem. Ja wiem jedno, nie kupujcie skinów. To jest moja pierwsza propozycja, chyba że macie jakieś cepeki za darmo, to se kupujcie, bo w końcu są za darmo, tak? Nie kupujcie skinów. Chcecie sobie zrobić przerwę od tej gry? Spoko. Jeżeli macie dobre doświadczenie gry, okej. Ja mam w miarę relatywnie okej doświadczenie tej gry. Nie jest źle, nie jest źle z cheaterami i tak dalej, ale ja też sobie radzę, tak? Ja jestem ponad przeciętnym graczem lub ponad ponad przeciętnym graczem, więc sobie jestem w stanie poradzić. Poza tym moja psycha jest na tyle silna, że jestem w stanie tolerować trochę więcej rzeczy, plus taki, że ja streamuję, więc muszę niektóre rzeczy tolerować. Tak, ale słuchajcie, pierwszym krokiem, żeby to wszystko naprawić, i tu macie przykład, no chłop glitchował maskę i wygrał gierkę, bo go nigdzie nie było. Ale pierwszym krokiem jest nie kupowanie wszystkich skinów i po prostu gadanie o tym wszystkim. Więc ja się nagadałem i miejmy nadzieję, że to po prostu jak najszybciej zostanie naprawione. To wszystko z mojej strony. Ja wam życzę miłego dnia, miłych gier, o ile jesteśmy w stanie. No i liczmy na ten update Ricocheta albo po prostu zmianę polityki z tym wszystkim.
Bo niedługo jest Black Ops 6. Jak oni to będą kontynuować, nikt nie kupi tej gry. A oni głupi nie są, bo chcą zarobić. Jak będzie, zobaczymy za parę dni albo za parę tygodni. Trzymajcie się, do zobaczenia.